Cześć, mam na imię Mariusz, witam Was na moim kanale MarioTV. Ostatnio byłem we Wrocławiu i chciałbym Wam pokazać kilka miejsc, w których byłem, takich może miejsc znanych dla zwykłych turystów, a mianowicie zaczynamy od Placu Strzegomskiego, gdzie mamy taką lokomotywę i możemy sobie zrobić zdjęcia, jak ją na przykład podtrzymujemy. Bardzo fajna lokalizacja. Następna to będzie Ruska czterdzieści sześć, gdzie mamy neony. Nie wszystkie działały, ale bardzo fajna, ciekawa lokalizacja akurat w centrum miasta. Na Hubskiej czterdzieści cztery Browar Mieszczański mamy na przykład mural Sami Swoi, taki pomnik y, konia i jeszcze jest, powinien być gdzieś pomnik smoka. Niestety nie mogłem go znaleźć, prawdopodobnie mogli go gdzieś schować albo nie wiem, może poszedł do renowacji. A teraz widzimy już zdjęcia kolorowych podwórek, które mieszczą się na ulicy Franklina, Franklina Delano Roosevelta, ewentualnie na Jedności Narodowej. Ja zaparkowałem sobie auto na Franklina Delano Roosevelta i po prostu tam się wchodzi właśnie w te w bramy wjazdowe i tam mamy właśnie od tej wewnętrznej strony tych kamienic w podwórkach właśnie takie różne murale i nie tylko, bo też są takie ceramiczne akurat stworzone takie różne ptaszki, jakieś dinozaury, także naprawdę bardzo, bardzo akurat tutaj ciekawa lo- lokalizacja. Jak widzicie na zdjęciach mamy też fragmenty anime, są różne tematyki, także naprawdę e, wielki szacun dla tych osób, które to wszystko robiły. No i bardzo polecam oczywiście to miejsce, e, żeby je zobaczyć. Naprawdę od razu zmienia, można powiedzieć, te szare kamienice w bardzo kolorowe, bardzo takie radosne miejsce, w które można odetchnąć. Naprawdę polecam jeszcze raz kolorowe podwórka na Roosevelta. Jeszcze będzie jedna lokalizacja na sam koniec po tych wszystkich zdjęciach kolorowych podwórek, a mianowicie na skrzyżowaniu Alei Marcina Kromera a Macieja Miechowity jest sklep, głównie z różnymi właśnie takimi akcesoriami, na przykład świątecznymi, albo Halloween, albo jeszcze zupełnie innymi, na przykład na śluby. Chcieliśmy tam zobaczyć oczywiście e, różne ozdoby świąteczne, no i podjechaliśmy, a okazało się, że cały budynek jest opatula-, opatulony jakimiś pająkami wiszącymi, także już przygotowane było na Halloween i co ciekawe, w środku, co sami zobaczycie na filmiku, też zostało mocno to ozdobione.
halloweenowymi akcesoriami, które można zresztą w tym sklepie kupić. My oczywiście jesteśmy ciekawi, jak to będzie wyglądało na święta Bożego Narodzenia, czyli te świąteczne wystawka. Ciekawe, czy będzie równie ciekawa jak ta halloweenowa. A to zobaczycie zupełnie na końcu po tych zdjęciach kolorowych podwórek. Także też zachęcam do obejrzenia tego ostatniego filmiku. Jak już wcześniej wspominałem, sklep Costa Miejsce Inspiracji, Aleja Marcina Kromera, a Macieja Miechowity. Obejrzyjcie sobie filmik. Witajcie w Costa, w miejscu inspiracji. Wchodzimy na własne ryzyko.
O, tutaj jeszcze mama temu, tej, tej dziewczynce chciała przyszła.